Dzień dobry Państwu, ósmego dnia stycznia. U nas na wsi, o, jakie hałasy, traktory. U nas na wsi minus dziewięć stopni. Imieniny Juliusza i Seweryny. Przepiękne widoki, pejzaże, sikający pies. Dla tych, co mają trzydzieści lat, powyżej trzydziestu, no to takie widoki to nic nowego. Przecież to było kiedyś normalne. Ach, jak pięknie. Zobaczcie, ślicznie. Z jednej strony ślicznie. Czy jest jeszcze jakiś wariat, który jeździ skuterem w taką pogodę? Na Kaszubach jakie są piękne pejzaże. Dawno nie jechałem właśnie zimą. Coś uroczego właśnie. No i tak sobie wspominałem mój pierwszy maluch. Minus siedemnaście było. Na wsi, zimno. Słuchajcie, to były dziewięćdziesiąte lata. Odpalił za pierwszym razem. Tak miał pięknie wszystko poustawione. Aha. Wczoraj mówiłem o łyżwach na tych stawach retencyjnych, na zbiornikach. No i dzisiaj jest artykuł w trójmiasto kropka p l, że właśnie jest to niedozwolone i niebezpieczne. Teraz przy minus dziewięciu, no to może już ta tafla ma pół metra. Nie, jeszcze za krótko, nie po jednej dobie. To musi tak z tydzień dobrze skuć tym lodem. Wtedy ja, panie. Przepiękna szadź. Przepiękna Milka. No dobra, ale lekcje nie są odwołane, tak jak wczoraj zgadywałem, bo przecież dzisiaj są inne czasy. Znaczy, no, nie idziemy do szkoły, ale siedzimy przed komputerami. No tak. Mam koleżankę, która, której córka cały czas się uczy online. Ponoć jest taka możliwość. Nie wiem, czy to dobre. Pytają znajoma, no a jak z koleżankami i tak dalej. O, bez problemu. Ma koleżanki, się spotykają. Tu mam tą opaskę, która grzeje, termos z kawą, ale jeszcze kiedyś jak jeździłem w takie zimno, no to miałem co? Termofor z takim fajnym ubrankiem. Gumowy termofor z ubrankiem. Słuchajcie, wszystkiego dobrego, my jedziemy do domu, to nie jest za ciepło. Dobrego dnia, dobrego czwartku. Uff, para leci z ust. Pa, pa.